Sánchez Pizjuán tiene un estruendo especial.
Witamy Państwa i pozdrawiamy ze Stadio Ramon Sánchez Pizjuán w Sewilli.
Ahí vemos a los jugadores del Valencia que juegan de la siguiente.
Pogoda piękna, szykuje się przyjemny mecz.
Juega esas
A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Aquí va el once de inicio del Sevilla F C.
Za chwilę przed nami mecz jednej z najlepszych lig Europy, La Liga.
Con el trece,
Sevilla zmierzy się z Walencją.
con el dieciséis, Jesús Navas.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie.
Con el seis, con el tres, Telles.
Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
Con el diez, Rakitic. Con el ocho, Joan Jordán. Con el veinticuatro,
Realizator pokazuje nam teraz skład Sewilli.
con el diecisiete, La
Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola.
con el veintiuno,
Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Przed nami pierwszy skład nietoperzy. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydła.
Se oye Ramón Sánchez Pizjuán. Este partido está a punto de empezar.
Piłka w grze. Samu Castillejo. Strata. Oliver Torres. Ładnie teraz w ofensywie. Mają kilka możliwości rozegrania. Ma stuprocentową szansę. A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna. Proszę Państwa.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Marca el Sevilla
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
con el doce, Rafa Mir.
Ilaix Moriba. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Ledwo mecz się zaczął, a już mamy wlepioną żółtą kartkę. Ciekawe, czy nie będzie to dla drużyny źródłem poważniejszych kłopotów w dalszej części spotkania.
To na pewno, bo teraz obawa przed drugim upomnieniem będzie paraliżować i osłabiać szybkość reakcji.
Nie daje się teraz zatrzymać. Dobra okazja na bramkę. Tak, proszę Państwa, to musiała być bramka. Sytuacja z kategorii stuprocentowych.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
No to mamy dwa do zera.
¡Gol! De Nervión. Con el veinticuatro, el Papu Gómez.
No i po ataku, dobra interwencja. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Woli grać bliżej środka. Papu Gomez! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zmarnowany rzut rożny. Piłka prosto do bramkarza. Teraz będzie niebezpiecznie. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Pewne wejście we własnej szesnastce. Hugo Guillamón.
Sevilla ciągle przy piłce, wyraźnie dominują pod tym względem. Całkowita kontrola, ale mamy zagrożenie bramki.
Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Teraz z rogu na jedenasty metr. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Przechodzi do środka w kierunku bramki. Kibice chcą strzału. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Pole karne, głęboko teraz. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Piłka trafia do Telesa. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę.
Fantastyczny futbol pokazują gospodarze w pierwszej odsłonie spotkania.
Nic dodać, nic ująć. Dwubramkowe prowadzenie odpowiada ich przewadze na boisku. Świetnie się patrzy na ich grę, nie pozwalają rywalowi na zbyt wiele. Cały czas trzymają rękę na pulsie. Na przerwę zejdą w dobrych nastrojach.
Dobry odbiór piłki, ale ta wyleciała na rzut rożny. Centra w pole karne. Rzutka w pole karne, ale padła łupem obrony. Sytuacja opanowana. Teraz okazja przed nim. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Iwan Rakitic. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Edinson Cavani. No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata. Ależ teraz będzie okazja! Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Rakitic. I Sevilla traci posiadanie piłki. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Uwaga, będzie okazja! Okazja, jak marzenie! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Papu Gomez. Alex Telles. Wjeżdża jak w masło. Centruje w pole karne, ma do kogo. Zbyt słaba centra, ląduje w rękach bramkarza. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. Ale zagrożenie wciąż jest duże.
Antonio Yago. Repetimos, Antonio Yago. Acérquese al sector tres, por favor.
Teraz z piłką Lamela. Ma teraz szansę. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Cavani. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Ale na szczęście dla tamtego obrońcy jest asekuracja. Świetnie. Dobra współpraca defensywy. Nie, tak nie można bronić. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Nie zmieścił się teraz w boisku, choć nikt go nie naciskał. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Erik Lamela. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Cavani. Edinson Cavani. I Cavani otrzymuje podanie. Broni to! Niesamowita parada! Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Sevilla postanawia sięgnąć po kogoś z ławki. Stawiają na krótkie rozegranie. Dośrodkowanie w pole karne. Nie najlepszy strzał głową. Łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Iwan Rakitic teraz dobrze ustawiony, odzyskuje piłkę. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Czy mu się uda? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. I mamy rzut rożny.
Incorpora al partido un jugador sevillista.
Czas dokonać roszad w składzie.
Al descansar a banda con el veintiuno, Oliver Torres.
Zaraz dojdzie do zmiany.
Le sustituirá con el nueve, Tecatito.
Pole karne, głęboko teraz. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Oj, ten faul może skończyć się drugą żółtą kartką. Spójrzmy. Sędzia nie ma litości. Druga żółta kartka. Od tej chwili będą grać w osłabieniu.
Bardzo to było nierozsądne. Jak się ma żółtą kartkę, to trzeba uważać.
Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Tak zawsze należy grać.